Bełchatów zarejestrowany na kartach pocztowych może się okazać prawdziwą gratką nie tylko dla kolekcjonerów. Dzięki prywatnym zbiorom oraz zasobom muzeum udało się zebrać pocztówki z różnych okresów. Są na nich nie tylko fotografie, ale i miasto uchwycone przez artystów.
Ukazujących Bełchatów taki, który znamy dziś, ale, ale również miasto, którego, którego już niestety nie, nie ma, no bo, bo zostało zmienione w wyniku chociażby powstania Zagłębia Górniczo-Energetycznego, napływu ludności tutaj osadniczej na te tereny. Ten album, ten album, ten album będzie, że tak powiem, pewną promocją naszego miasta. Postanowiliśmy przetłumaczyć teksty, teksty polskie również na język angielski, a więc to jest takie novum, którego do tej pory, do tej pory w publikacjach muzealnych nie stosowaliśmy, a więc, a więc no, to będzie ciekawostka, która będzie dostępna również dla, dla ludności anglojęzycznej czy, czy znającej, czy znającej język angielski.
Pocztówki swój najlepszy okres mają za sobą. Dzisiaj w czasach powszechnego dostępu do internetu czy sieci komórkowych mało kto korzysta z tej formy wysyłania życzeń czy pozdrowień.
Dziś niestety to już powoli wymiera, a więc tym bardziej publikacja jest wartościowa, bo powstaje w okresie, kiedy tych pocztówek wysyła się coraz mniej. Jeszcze u niektórych osób no, dziś istnieje ta tradycja świątecznych pocztówek, które się, kart pocztowych na święta, które się wysyła. Coraz mniej pocztówek no, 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 ludzie wysyłają. Niestety internet, droga mailowa jest dużo szybsza, prostsza, no, tańsza. Dlatego, dlatego ten, ten album pokaże po pierwsze Bełchatów tak, jak się rozwijał na przestrzeni lat, no bo to są zdjęcia. Po drugie pokaże lokalną twórczość, a więc to, o czym pani, o czym pani mówiła, bo, bo, bo te pocztówki powstawały na zasadzie współpracy z, no, z lokalnymi twórcami bardzo często.
Jeśli ktoś z Państwa dysponuje pocztówkami związanymi z Bełchatowem, może przekazać je do zeskanowania muzeum. Publikacja dostępna będzie w sprzedaży najprawdopodobniej na koniec roku.